Zaraz, zaraz. Kogo my tu mamy? YouTubeowicze, YouTubeowicze. Czy ja tak przy kawie mogę do was mówić? Jestem dzisiaj trochę trzeźwy, czy ja przy kawie tak mogę do was mówić? Sorry, jestem trochę nieubrany. Tak już lepiej, tak już lepiej, to zapraszam, to zapraszam do szczotkowania. Znaczy, widzę, nie widać trochę mojej głowy. Trzeba mała prowizoreczka. I zapraszam do pogawędki przy kawie. Co się dzieje w tym naszym pięknym kraju, to chyba nie trzeba mówić. To nie jest kraj kwitnącej wiśni. To nie jest kraj kwitnącej wiśni. Dlatego nie zmienia się nic. Komórkowce, tak zwane komórkowce, mafia komórkowa. Chce rządzić, chce rządzić po prostu. I takie są realia. Sam też noszę komórkę, ale nie jestem z mafii komórkowej. Tak zwanych komórkowców. Co to rządzą się na blokach, rządzą się po mieście. No i znacie te realia, wiecie jak to jest. Skończyła się muzyka, skończyła się impreza. Więc robię reply i wyłączam to na dziś. To źle ci się wydaje. <laughs> To polski rap, to nasza polska rzeczywistość.
Idziemy?
To był tekst standardowy po prostu.
A pierwszy. Intelektualista z ładnym tyłkiem.